Znaczy się nie, czy dobrze, czy to źle słowo. Ale zawsze do Jakub gadają.
Szczęść Boże wpłacił cztery złote. Uwaga, uwaga, uwaga. Drodzy parafianie, pomódlmy się za naszego zmarłego parafiana Gieniusia. Wieczny odpoczynek racz
Tak, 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 tak.
Pomodlimy się, Janek?
Ja.
Tak.
Pewnie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Jako
Jako w niebie,
Wpłacił cztery złote.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
O potężny
i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom.
Odpuszczamy
I nie wódź nas do pokuszenia, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławiona
Błogosławiona między niewiastami i błogosławiony owoc łona Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Przekażcie sobie znak pokoju. Znak pokoju.
Tak. Ojej, ojej.
Hallelujah.